Witajcie na moim kanale. Dziś zrobimy jajka w sosie tatarskim. Zapraszam. Kilka ogórków konserwowych kroimy w bardzo drobną kosteczkę. Pieczarki marynowane również kroimy w bardzo drobne kawałki. Ważne, aby ilość pieczarek i ogórków była w podobnej ilości. Teraz wszystkie składniki wkładam do salaterki. Pieczarki, ogórki, groszek odsączony z zalewy, około 2/3 puszki. Dodałam 3 łyżki majonezu i 3 łyżki jogurtu naturalnego. Po wymieszaniu sprawdzamy, czy daliśmy wystarczającą ilość. Ja dodaję jeszcze jedną łyżkę majonezu, jedną łyżkę jogurtu naturalnego. Doprawiam pieprzem i solą do smaku. Daję jedną niecałą łyżkę musztardy i wszystkie składniki dokładnie mieszam. Sos wykładam na 9 ugotowanych jajek przekrojonych na pół. Na koniec posypujemy koperkiem, szczypiorkiem lub natką pietruszki. Pyszne jaja w sosie tatarskim są gotowe, a ja zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.